Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie w kolejnym vlogu, moi drodzy widzowie. Dziękuję Wam wszystkim, którzy oglądają, za to, że jesteście, za to, że klikacie, za to, że subskrybujecie, za to, że oglądacie, lajkujecie i wspieracie dobrym słowem. E, moi drodzy, dzisiaj mamy do omówienia, dokładnego omówienia wspomaganie do serii ciężkiej w wersji bez napędu, z przednią osią amortyzowaną, z przednią osią sztywną, jak i wersja tak zwana cztery na dwa. Moi drodzy, omówię Wam wszystko, co wiem i co mogę Wam powiedzieć, a w tym przypadku mogę powiedzieć bardzo dużo. Tak jak wspominałem w wspomaganiu z napędem, zawór w zbiorniku zostaje. Powtarzam jeszcze raz, zawór w zbiorniku naszym wspomaganiu zostaje. Wymontowanie zaworu, ominięcie zaworu powoduje utratę gwarancji. Z racji, że my to składamy, my to kompletujemy, mamy swoich podwykonawców elementów składowych, więc można, możemy się nazwać też producentem tych wspomagań. To słowo producent, no niestety, jest tutaj bardzo na wyrost, ponieważ my to bardziej kompletujemy, no ale w dzisiejszych czasach nie jest to w stanie człowiek ogarnąć tego inaczej. Przede wszystkim musielibyśmy mieć swoich mechaników, którzy by ogarniali pewne rzeczy, a nie jesteśmy w stanie tego ogarnąć i nie za te pieniądze, które możemy tutaj robić podzespoły, które możemy kupić te podzespoły. Podzespoły, moi drodzy, tak, od razu Wam powiem, e, przeguby osiowe import i Orbitrol import. Tu mamy pozostałe elementy krajowe, przewody Bydgoszcz, wsporniki dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć Agricola. Dlaczego? Jeszcze rok temu na ich wspornikach było wybite Agricola. Więc producent wspomagań sprzedaje przez pośredników, dochodzi to do nas. Fajnie, super. Można. Można. My to składamy, my to sprzedajemy. Sprzedajemy to, myślę, że w bardzo dobrych pieniądzach w porównaniu do konkurencji.
czy nawet do innych producentów. E, moi drodzy, tu mamy też siłownik, siłownik polskiego producenta. Wałek, wspornik też jest nasz krajowy. Moi drodzy, zaczniemy od siłownika. Siłownik dwa razy sto dwadzieścia pięć. Średnica tłoczyska dwadzieścia osiem, jeżeli dobrze pamiętam, ale zaraz Wam wszystko powiem. dwadzieścia osiem, nie wiem, czy to będzie widać, wyzumuje się, wyostrzy, dwadzieścia osiem. Przyłącza M osiemnaście na półtora, przyłącza do y, ramion na otwór M czternaście łezka i dlaczego dwa razy sto dwadzieścia pięć? Ogólnie siłownik jest teraz w pozycji do jazdy na wprost. dwa razy sto dwadzieścia pięć to znaczy, że wysuwa się sto dwadzieścia pięć w tą stronę, sto dwadzieścia pięć wraca do pozycji zero i wysuwa się z powrotem sto dwadzieścia pięć milimetrów w drugą stronę. Ogólnie, jeżeli chodzi o skok od tego punktu do tego, czyli od prawa do lewa, jakbyśmy chcieli, to jest dwieście pięćdziesiąt milimetrów takiego skoku. Ja siłownik ogólnie w tej chwili mam delikatnie rozkręcony. Chciałem Wam to pokazać. Moi drodzy, siłownik nie jest za długi. To, co pewna firma, najwspanialszy serwis w Polsce, odpier... <clears throat> z Mateo siedem osiem zero, zakładając tu jakieś śmieszne obejmy, coś od hydrauliki, ponieważ nie mogli sobie poradzić ze, z skrętem w jego Ursusie, ponieważ za mocno koła skręcały, to już w ogóle była parodia. Tu wspomagań mam sprzedanych w hurcie, sprzedaję w detalu. Jedne z największych hurtowni w Polsce na dzień dzisiejszy, jak nie jedna z największych, zaopatrują się u mnie we wspomagania. Sprzedajemy w hurcie, sprzedajemy i w detalu. Fakt faktem, hurt to jest taka bardziej wymiana między nami, jeżeli chodzi o typową sprzedaż, ponieważ ja kupuję od nich inny towar, oni kupują ode mnie wspomagania. Zobaczcie, siłownik już sobie, widzicie, schowałem i teraz tutaj mamy skoku dwadzieścia pięć centymetrów. Zaraz to sobie tutaj to pozakręcam.
Żeby nie było. Idziemy troszeczkę na łatwiznę, moi drodzy, ale żeby nie było, wykorzystujemy recykling i zobaczcie, do transportu tłoczysko jest zabezpieczone, sprawdzone przez nas, czy nie jest porysowane i jest zabezpieczone. Więc wszelakie reklamacje uszkodzeń yy, tłoczyska, najprawdopodobniej w ewentualnym transporcie coś tam mogło się wydarzyć, no ale nie ma takiej fizycznej możliwości, ponieważ my to sprawdzamy. Żeby nie było, siłowniczki przyjeżdżają zabezpieczone przed porysowaniem. Tutaj nas dostawca nas znalazł, bo widział, że sprzedajemy. Dobili się do nas gdzieś tam przez kogoś i od tej pory jakoś nasza współpraca się układa. Więc tak przyjeżdża siłowniczków po pięćdziesiąt sto sztuk za jednym zamachem. Starcza nam to na około trzy do czterech tygodni. I moi drodzy, ramiona. Ramiona przykręcamy do osi. Tu mamy specjalne śruby. Można zamontować tamte stare, ale niejednokrotnie już ich nie idzie odkręcić. Gwinty się zrywają albo się obrobią. Tu mamy podkładkę stożkową. Ta podkładka stożkowa zaciska nam się na śrubie, a automatycznie nam centruje te otwory. Utrzymuje śrubę, jak i wspornik w stałym miejscu. Nakrętka z drugiej strony oczywiście nam całość dociska. Słuchajcie, moi drodzy, często się zdarza, znaczy nie wiem czemu, może nie często, jeden przypadek na sto, jeden na pięćdziesiąt, no powiedzmy, że jeden na pięćdziesiąt. Klienci dzwonią, że te śruby są za krótkie. Moi drodzy, oś przednia płaska ma dziewięć centymetrów szerokości. Końcówki mają osiem, śruba ma jedenaście. Więc nawet gdy dochodzi ten wspornik, który ma grubości koło centymetra, przyjdzie ta podkładka, złoży się wszystko, śruba po skręceniu powinna wyglądać w ten sposób. Więc nie ma tutaj możliwości, żeby ona była za krótka. Nie wiem, skąd to się bierze, nie wiem dlaczego, no ale niestety takie przypadki się zdarzają. Więc w komplecie są cztery śruby, mogą zostać stare. My dajemy nowe z podkładkami stożkowymi, śruby M szesnaście razy sto dziesięć na półtora. Zaraz tutaj sobie spakujemy. O, już sobie spakowałem. Kartonik się rozleciał.
Montujemy do osi i teraz tak. Nie wiem, skąd to się bierze. Miałem przypadek ostatnimi czasy. Klient po zmontowaniu zrobiła mu się tutaj między dźwignią czy wspornikiem, zrobiła mu się przerwa między jednym i drugim ramieniem, tak że można było palca włożyć. Moi drodzy, nie mam zielonego pojęcia, dlaczego taka oś. Czy to był jakiś prototyp, jakiś niedoróbka. Nie mam zielonego pojęcia. Do tej pory był to jeden przypadek. Drugi przypadek był taki, że klient miał jakąś poszerzoną belkę, strasznie poszerzoną, tak że brakowało mu między uszami od wspornika a tymi od siłownika po piętnaście centymetrów. Dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia. Pomierzył sobie z sąsiadem i faktycznie przyznał nam rację, że on ma inną belkę. U sąsiada pasowało idealnie, u niego trzeba było to przerabiać. Dlaczego? Do tej pory nie wiemy. Facet mówi, że ciągnik ma z dziewięćdziesiątego pierwszego chyba roku i w oryginale nieruszany. I nie mogliśmy dojść ładu. Następna rzecz. Nakrętki samokontrujące M czternaście. Podkładek, moi drodzy, uważam, że nie potrzeba. Skręcacie to na siłę do oporu. Podkładki, jeżeli chcecie dać, we własnym zakresie. Ja podkładek nie daję, uważam, że nie potrzeba. Otwory są na tyle spasowane, czy tu, czy tu, że łepek, tu zobaczcie, nie ma zbyt dużego luzu, minimalnie. To samo tu. Fakt faktem, że tu macie otwór fasolkę. O, fasolka góra-dół, na boki nie za bardzo. Więc tu mamy cztery śruby M czternaście na czterdzieści, które powinno tutaj cały nam temat związać. E, już tutaj sobie to ułożę. Przyłącza do orbit, do sił, do przewodów M osiemnaście razy półtora. Też zabezpieczone gwinty przed uszkodzeniem. Złącze B B osiemnaście razy półtora. Złącze proste. Podkładka z gumką do uszczelnienia. Wykręcamy te dwie zaślepki. Wkręcamy, uszczelniamy za pomocą podkładek z gumką. E, czy siłownik do góry, czy na dół, moi drodzy, jeżeli chodzi o e, podłączenie przewodów. I tak, i nie. Od razu Wam powiem, że jednym klientom pasuje, drugim klientom nie pasuje. Chyba wszystko zależy, uzależnione jest od odlewu wspornika. Zamontowanie do góry, zamontowanie na dół też nie będzie błędem. Dajemy kolanka metalowe na przewodach, więc tutaj powinno to się mijać. Kolanka na rurce, nie na kwadracie, więc tutaj powinno wszystko przejść i się minąć. Następna rzecz, jeżeli chodzi o uzbrojenie siłownika, to mamy tutaj przeguby. Przegub osiowy, przegub końcowy. Przegub osiowy pasuje od Landini i Ferguson M osiemnaście razy półtora, M osiemnaście razy półtora. Tu dajemy nakrętkę. Raz dajemy, raz nie dajemy. W zależności ile nakrętek mamy. E, ogólnie powinno to się wkręcić w tu, w siłownik i powinno to się skontrować, ale ja do końca nie ufam samemu wkręceniu tego przegubu w siłownik. Można to też skontrować i będzie to lepiej. Tu mamy gwint osiemnaście razy półtora tak samo. Przeciwnakrętkę. Tuleja prawy, lewy gwint do regulacji i ustawienia zbieżności. Możemy tutaj sobie rozsunąć spokojnie po cztery centymetry z każdej strony, jeżeli dobrze pamiętam. Bezpiecznie na pewno jest trzy. Tu i tu. Możemy sobie rozstawić ten przodek, a nawet będziemy musieli, zaraz wam powiem do czego. Tuleja pasuje od Zetora. Można coś takiego kupić. Przegub z lewym gwintem M osiemnaście razy półtora. Stożek pasujący do dźwigni. I jak najbardziej, moi drodzy, też nie jest jakimś wynalazkiem. Pasuje od Zetora siedemdziesiąt dwa jedenaście. Jakby komuś się coś popsuło, jak najbardziej taki przegub możecie kupić w sklepie rolniczym. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Dlaczego to ja to skręcam, moi drodzy? Skręcam to ze względu na to, że czasami są tutaj walnięte gwinty. Panie Marku, wiem, że pan ogląda. Wie pan, że to są tuleje od was. Producenta tego naprawdę niech sobie kupi nowe gwintowniki, jeżeli go nie stać na nowe. Ja mam, mogę podarować. M osiemnaście razy półtora, prawy gwint, lewy gwint i niech się chłop nauczy tego gwintować, bo przeważnie w jednej sztuce na pięć muszę sam poprawiać gwinty. Nie mam na to czasu. Na reklamację też nie mam czasu, żeby wam dupę zawracać, za przeproszeniem, ale producent tego niech się przyłoży. E, czerwone są jeszcze fajne. Te siwe, które od was czasami biorę, to już jest w ogóle yy, porażka. Tam co drugi trzeba poprawić. E, nie, teraz przyjechały fajne złote, yy, czy tam srebrne, srebrne, ocynkowane. Zobaczymy, jak one będą się spisywały. Jeszcze ich nie montowałem. E, jutro będziemy składać około trzydziestu wspomagań, więc Panie Marku, będziemy w temacie i w kontakcie. E, przewody do podłączenia siłownika przychodzą z kolankami, do Orbitrola proste. Orbitrol sto dwadzieścia pięć, importowany. No niestety, moi drodzy, e, import, ze względu na to, że cena czyni cuda. Orbitrol e, polski, jeżeli chodzi o to, polski. E, sto sześćdziesiąt kosztuje ponad tysiąc dwieście chyba, importowany ponad trzysta, więc przebitka jest taka, że pół wspomagania macie za darmo. Orbitrole dają radę, nic się z tym nie dzieje. Jeżeli jest reklamacja, wysyłamy to do producenta. Najczęstsza reklamacja to jakiś paproch i podcięcie, zacięcie zaworu. Dodatkowo lub yy, zaworka przelewowego. Tam jest taki zaworek jeszcze powodujący, żeby olej w, w odpowiednim momencie był kierowany na yy, prawo i lewo, a nie na yy, z powrotem na przelew. Więc tu taka jest tylko i mała dygresja. Do, do Orbitrola przyłącza cztery M osiemnaście na jedna druga cala, jedna druga cala do Orbitrola, M osiemnaście na y, Orbitrol. Podkładki są już tu gumowe, więc nie potrzeba tego do, do, doszczelniać, uszczelniać dodatkowo. Można wymienić na o-ringi grubsze, jeżeli ktoś potrzebuje. Też zabezpieczone gwinty przed uszkodzeniem. I śruby do skręcenia, cztery sztuki z podkładkami do skręcenia wałka Orbitrola z wspornikiem, bo oczywiście wspomaganie jest montowane w miejsce serwomechanizmu. Jeżeli ktoś chce się bawić pod kierownicę, moi drodzy, możemy się dogadać. Tylko razem mówię, że nie zawsze mam komponenty, żeby wam to złożyć. Orbitrol T zbiornik, P power, czyli zasilanie. I tutaj mamy prawo, lewo. Dobrze mówię? Tak, prawo, lewo. Jeżeli chodzi o podłączenie Orbitrola. Ile jest reklamacji? Moi drodzy, wadliwe, tam gdzie jest wadliwy produkt, to są reklamacje na poziomie jednego procenta, dwóch procent, czyli około jedna sztuka na pięćdziesiąt, jedna sztuka na sto. Gdzie jest wina tutaj przy składaniu malutkich rączek? Najczęstsza przyczyna to jest taka, że gdzieś tam, tak jak powiedziałem, uszkodzony zaworek, ten, który odpowiada za mm, przekierowanie oleju, gdzieś tam paproszek się dostał przy składaniu, no i Remont takiego Orbitrola jest nieopłacalny, więc od razu wam mówię, że producent nam tego nie naprawia. Do klientów nie wysyłamy uszkodzonych, ze względu na to, że przy zakupie takiej ilości sztuk miesięcznie Orbitroli, jeżeli to jest reklamacja na poziomie jednej sztuki na miesiąc, dwóch sztuk na miesiąc, producent nam to po prostu wymienia dla dobra współpracy, tak żeby i klient końcowy, i my, żebyśmy tutaj się nie kłócili. Oczywiście dostajemy informację, co było. Jest to informacja dla nas, Orbitrol jest wymieniony dla, tak jak powiedziałem, dla dobra współpracy. Po prostu oni dalej to pchają, zwracają i czy nawet naprawiają już u producenta, ale to już w ramach współpracy, bo tak jak powiedziałem, około stu do stu pięćdziesięciu sztuk, nawet czasami i dwieście w miesiącu tych Orbitroli się przerzuca. Moi drodzy, tu już, żeby was nie przedłużać, to tak jak wspominałem w poprzednim filmie, wałek wkładamy do Orbitrola w ten sposób. O. I dopiero w wspornik. Nie odwrotnie, czyli wałek, wspornik, Orbitrol, tylko Orbitrol, wspornik, wałek. O. Może nie w ten sposób, tylko ogólnie przychodzi to w ten deseń, tak jak widzicie. Teraz nie będę tutaj kombinował, układał tego idealnie, bo to nie o to chodzi. W ten sposób ma być zamontowany wałek. I teraz, moi drodzy, tak. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. E, Orbitrol po podłączeniu, jeżeli skręcicie kołami maksymalnie w prawo lub maksymalnie w lewo, powinien kierownicę zatrzymać. E, kierownicę można przeciągnąć. E, od razu Wam mówię, że jest taka możliwość i przy użyciu dużej siły, mimo tego, że koła są skręcone, przeciągniecie e, dalej kierownicę. Sam siłownik już się tutaj prawo, lewo nie ruszy, ale jak najbardziej można go przeciągnąć i zmieni położenie, powiedzmy gałka zmieni położenie, ze względu na to, że otworzy się zawór przelewowy czy zawór szokowy w Orbitrolu i on przepuści nadmiar oleju. Więc to jest, moi drodzy, jak najbardziej normalne i z tym się nic nie dzieje. Jeżeli się ciężko kręci, moi drodzy, bo takich przypadków jest dosyć Sporadycznie, dosyć często. Nie wiem, jak to określić. Jeden przypadek na trzy tygodnie, jeden przypadek na dwa tygodnie, że klient dzwoni, że ciężko się kręci, chociaż kręci prawo i kręci lewo. Zaczynamy od pomiaru ciśnień. Mierzymy ciśnienia i przeważnie jeżeli ciśnienia są prawidłowe, a powinny być prawidłowe, bo klient nie zgłasza innych zastrzeżeń, mówi, że kręci się fajnie, tylko ogólnie ma wrażenie, że na kierownicy jest ciasno, ale koła skręcają. Mówi, jednym palcem miało to się kręcić, a kręci się ciasno. Więc najczęstszą przyczyną jest awaria, jeżeli chodzi o połączenie tego wałka z wałkiem tym długim z bloku silnika, który chodzi z, tak z boku silnika. A mianowicie ten wałek może być delikatnie źle wygięty, więc jakby coś, to młotek pięciokilowy, strzelić mu dwa razy i go podgiąć. E, I powinno być ok. Następna rzecz, ten wałek drugi, który tutaj, tak jak mówię, idzie z boku silnika, jest na takim śmiesznym może nie ułożyskowaniu, ale na takiej gumie. I ta guma czasami jak jest już podrobiona i tam jest w środku yy, taka tulejka, jak tam wszystko się poprzestawia i zmieni swój kąt, wtedy też tam stawia opór. I jeszcze może być coś takiego. Miałem przypadek z nowym wałkiem. Klient wymienił ten drugi, kolejny wałek, był centymetr dłuższy i wszystko się napięło, rozprężyło i też ten wałek tutaj na tych krzyżakach miał problem klient ze skrętem. Pozostałe przypadki e, bliżej są mi nieznane i nieokreślone. Jeżeli chodzi o siłownik, reklamacji nie było, przy, przeguby. Jeżeli chodzi o uszkodzenia jakieś tam mechaniczne, e, też wytrzymują, nie ma jakichś pęknięć w tym stylu. E, jeżeli so, chodzi o, o to, że końcówka powiedzmy na gwarancji dostanie luzu, moi drodzy, podchodzimy do tematu naprawdę indywidualnie, ponieważ musimy taką końcówkę e, sprawdzić, musimy taką końcówkę obejrzeć, jak to mówią, obejrzeć, ponieważ jeżeli będzie wada fabryczna i końcówka gdzieś coś tam pęknie, coś tam się yy, uszkodzi wewnątrz, to jak najbardziej taka końcówka podlega gwarancji, wymieniamy na nową. Jeżeli końcówka dostaje tylko i wyłącznie luzu, w środku nie ma żadnych uszkodzeń, poza tym, że jest luz. Chodzi mi o uszkodzenia, czyli pęknięcia, jakieś ubytki, oderwania, coś tam gdzieś, jakieś takie rzeczy. Bo jeżeli chodzi o samo, że końcówka się wyrobiła, powiedzmy, że w ciągu roku czy dwóch lat, bo gwarancja jest rok i lub dwa, w zależności kto kupuje. Wszystko mamy opisane na karcie gwarancyjnej, moi drodzy. Wypisujemy kartę gwarancyjną. Tam jest opisane po co i do czego. Podpisujemy i jeżeli jest zużycie końcówki, bo konsumentowi jest dwa lata, dla pozostałych klientów jest rok, więc jeżeli jest mm, rok czasu i końcówka jest tylko i wyłącznie wyrobiona, zluzowana, może być zużyta. To tak samo jak kupujecie nowy samochód i w ciągu roku zużycie, zużyjecie opony, bieżnik do zera. Nie jest to wina producenta, że ten bieżnik się zjadł, bo mógł zrobić sto tysięcy kilometrów i niestety takiego bieżnika na oponach już nie ma. E, moi drodzy, jeżeli chodzi o przeguby, to przeguby biorę albo polskie, albo oryginalne zetorowskie. Nie biorę żadnego innego bubla. E, I tak to wygląda. Myślę, że omówiłem wszystko, co mogłem i chciałem. To powiedziałem. Trzymta się. Do następnego. Cześć.